Witajcie! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak krok po kroku zbudować schody na tarasie drewnianym. Przejdziemy przez cały proces, zaczynając od wykonania szablonu konstrukcji schodów. Szablon budujemy z, z legarów, które leżą na tarasie. Układamy sobie deski tak, jak powinny lecieć schody, jeden pod stopień i dwie deski na stopień. Mając na razie jeden taki szablon, robimy sobie otwory we wcześniej przygotowanym betonie. Teraz możemy sobie przygotować wszystkie pozostałe klocki, powycinane już na wymiar. Mając już wszystkie elementy powycinane, możemy przejść dalej. Kolejnym krokiem jest zbudowanie sobie takich elek, które posłużą nam do zrobienia w nich otworów. Trzeba to poustawiać do wagi i zaznaczamy sobie, gdzie są otwory już wcześniej wywiercone. Robimy tak z każdą następną. Każda jest ponumerowana i każda jest przypasowana do każdego betonu. Teraz wyznaczamy sobie osie tych otworów i wiercimy wiertłem szesnaście milimetrów. Szpilka, którą będziemy kotwić, ma dwanaście milimetrów. Należy pamiętać, że przy przedniej belce wyfrezować trzeba większy otwór na podkładkę i nakrętkę. Teraz możemy kończyć nasze szablony, wzmacniając je dodatkowo jedną taką poprzeczką. Ustawiamy sobie teraz je wszystkie przy tarasie i mierzymy długość szpilek, które będą kotwione. Teraz trzeba poodkurzać otwory. No i zaczynamy kotwić. Wcześniej musimy mieć przykręcone do naszych konstrukcji już szpilki i możemy sobie tak wsadzać cały element ze szpilkami na kotwie chemicznej. Gdy już nam kotwa chemiczna stwardnęła, ustawiamy sobie pierwszą i ostatnią belkę, rozciągamy sznurek, no i do tego sznurka teraz ustawiamy pozostałe nasze elementy konstrukcyjne. Jak już będziemy mieli wszystko ustawione, rozbieramy z powrotem nasze konstrukcje, rozciągamy membranę, wycinając tam, gdzie są otwory na szpilki, montujemy już na gotowo nasze konstrukcje i wkładamy pomiędzy kolejne dodatkowe jeszcze takie elementy montażowe. Jak widać tutaj co druga e, taka konstrukcja pod schody jest montowana do betonu, a co druga jest luzem. Dlatego teraz dajemy takie wsporniki poprzeczne, żeby to wszystko się trzymało kupy.
Tak się prezentuje już na gotowo konstrukcja pod schody. Tu jeszcze jest widok z boku, na bok tarasu. Tak będzie też obrabiany. No i zaczynamy montować schody. Należy pamiętać, że trzeba skręcić na początku stopień z podstopnicą, a dopiero później ustawiać sobie cały jeden schodek. Od razu też montuję boczne zabudowy tarasu. Druga strona tak, tak samo. Najpierw montujemy stopień z podstopniem, dopiero później ustawiamy schody. Wszystko mamy teraz zamontowane, sztywne, nic się nie ugina. Tak się prezentują w całości. Jeżeli się podobało, zostaw jakiś ślad po sobie, komentarz. Może robisz inaczej schody, może masz jakieś uwagi, a może Ci się po prostu podoba. To zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam Cię i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdro!